Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć, czy istnieje obowiązek ogłoszenia upadłości w sytuacji, kiedy jesteście w trudnej sytuacji finansowej. Bowiem nie ulega wątpliwości, że ostatnie tygodnie dla wielu przedsiębiorców są bardzo stresujące. Wprowadzone restrykcyjne ograniczenia w prowadzeniu działalności gospodarczej to najczarniejszy scenariusz, którego na pewno nie mogliście przewidzieć. I co w tej sytuacji możecie zrobić? Myślę, że przede wszystkim warto, abyście wiedzieli, jakie obowiązki i uprawnienia wynikają dla Was z ustawy prawo upadłościowe. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości to dla dłużnika obowiązek, podczas gdy dla jego wierzycieli jest to uprawnienie. Zatem, kiedy jesteście osobą fizyczną, która prowadzi działalność gospodarczą, to obowiązek złożenia takiego wniosku upadłościowego ciąży tylko i wyłącznie na Was samych. W przypadku zaś, gdy jesteście osobą prawną, to wtedy obowiązek ogłoszenia upadłości spoczywa na każdym, kto na podstawie ustawy, czy też umowy spółki albo statutu ma prawo do prowadzenia spraw spółki, do jej reprezentacji samodzielnie lub też z innymi osobami. Będą to zatem członkowie zarządu, likwidatorzy, wspólnicy, którzy są uprawnieni do prowadzenia spraw spółki i do jej reprezentacji. Pamiętajcie, że aktualnie termin na złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości wynosi 30 dni, który liczymy od dnia, kiedy wystąpiła podstawa do ogłoszenia upadłości, czyli od dnia powstania stanu niewypłacalności. Przed nowelizacją ustawy ten termin wynosił tylko 14 dni, co w przypadku przygotowania wielu bardzo skomplikowanych dokumentów finansowych i prawnych było praktycznie czasem niewystarczającym. A co w sytuacji, kiedy w zarządzie są rozbieżne zdania, w sytuacji, czy składać wniosek o ogłoszenie upadłości, czy nie? A na przykład do reprezentacji spółki potrzebna jest zgoda dwóch członków zarządu. Wtedy pamiętajcie, że każdy członek zarządu może zgłosić taki wniosek o ogłoszenie upadłości samodzielnie i nie musi mieć zgody drugiego członka zarządu. Jeżeli ta wiedza była dla Was wartościowa, podzielcie się z nią innymi i subskrybujcie mój kanał. Serdecznie Was pozdrawiam, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej!